Myśli pan, że na przykład serial trzynasty posterunek, który na pewno bawił rzesze i w ogóle miliony Polaków, teraz, w dzisiejszych czasach, nadal by bawił?
Ja myślę, że tak, jeżeli coś jest zabawne, śmieszne, włożyliśmy tam mnóstwo pracy i, i to, to miało efekt, to będzie miało efekt zawsze. To ja myślę, że komedie się tak szybko nie starzeją, jak, jak filmy akcji na przykład, które, które się e, najbardziej żywią efektami. E, Obejrzałem ostatnio, niechcący zupełnie, w święta, widziałem fragmenty, e, proszę sobie wyobrazić, Titanica, który był w, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. I to widać. A komedie, nawet przedwojenne, czy komedie, w, czy pół żartem, pół serio na przykład, czarno-białe jeszcze z, Merl, z Marilyn Monroe, w, można zobaczyć, czy Charlie'ego Chaplina i śmieszą do dziś.
A gdyby na przykład pojawiła się propozycja kontynuacji trzynastego posterunku, to chciałby pan wziąć w niej udział?
Były takie propozycje i nawet plany, ale nie, na pewno nie. Nie, nie, już nie, nie dałbym rady. Tam, tam było bardzo dużo właśnie Chaplinady, było wiele gagów, których ja bym w tej chwili nie udźwignął. Tempo akcji było bardzo szybkie. To już są rzeczy dla młodych ludzi.